Cześć! Jeżeli chcesz poznać najniższe oprocentowanie na rynku, najlepsze warunki dla kredytu gotówkowego, dla nowych kredytów, dla refinansowania czy też konsolidacji, ten odcinek jest dla Ciebie. Cześć, ja nazywam się Ronald Szczepankiewicz, a dzisiaj porozmawiamy sobie o absolutnie najlepszej ofercie na ten moment na rynku, jeżeli chodzi o kredyt gotówkowy. Dlaczego najlepszej? No proste. Ma najniższe oprocentowanie na rynku i żadnych dodatkowych kosztów, żadnej prowizji, żadnych ubezpieczeń. Dodatkowo można ten kredyt wziąć jako zupełnie nowy kredyt lub też przenieść twój kredyt gotówkowy z innego banku lub zamienić twoją drogą linię kredytową, twoją drogą kartę kredytową na ten tańszy, wyraźnie tańszy kredyt gotówkowy lub też zrobić konsolidację, czyli zamienić kilka twoich drogich kredytów w ten jeden tani kredyt. Mówiąc tani, mam na myśli w zasadzie najtańszy, najtańszy na rynku. Tak, zdaję sobie sprawę z tego, że jeszcze rok temu kredyty gotówkowe były tańsze. Zdaję sobie sprawę z tego, że jeszcze kilka miesięcy temu była tutaj super oferta w Santanderze na osiem procent w skali roku, ale moi drodzy, zejdźmy na ziemię. Te czasy już szybko nie wrócą. Dzisiejszym oprocentowaniem najtańszym na rynku przy kredycie gotówkowym dla osób fizycznych, osób fizycznych, podkreślam, to nie jest kredyt pod J D G, to nie jest kredyt pod spółki, jest to kredyt gotówkowy dla osób fizycznych. Więc taki kredyt konsumencki, nazwijmy to umownie. dziesięć i pół procent w skali roku. Pamiętajmy, że ok, kiedyś były tańsze kredyty, ale inflacja była wyraźnie niższa, więc przy, jak dzisiaj mamy dziesięć i pół procent, a stopy procentowe pozostają już na tym samym poziomie, nie było kolejnej podwyżki, przy inflacji osiemnaście procent, to de facto my na tym kredycie, nasz, nasz kapitał jest redukowany w skali roku przy takiej inflacji w okolicach ośmiu procent w skali roku. Mówimy o inflacji oficjalnej, pamiętajcie, także tu jest ujemne oprocentowanie, blisko minus osiem procent w skali roku. dziesięć i pół procent oprocentowanie w skali roku, z czego składa się, na co składa się marża trzy przecinek siedem procent w skali roku. Ona jest stała, jak dobrze wiecie. Do tego dochodzi nam wibor, który jest już zmienny, bo to jest kredyt na zmiennym oprocentowaniu. Razem jest to dziesięć i pół procent w skali roku. Maksymalnie sto dwadzieścia miesięcy. Ja tutaj wpisałem sto pięćdziesiąt tysięcy kwotek kredytu, ale nie mam do końca informacji, jaka jest maksymalna kwota kredytu. I N G, ponieważ jest to kredyt w I N G, różnie do tego podchodzi. Raz powie komuś, że ja tak na przykład miałem, mi nie chcieli dać stu pięćdziesięciu tysięcy, nie chcieli mi dać nawet trzydziestu tysięcy, bo kiedyś miałem za dużo kredytów i po prostu mieli za duże ryzyko, więc różnie może tego podejść. Uważam, że sto pięćdziesiąt tysięcy to jest jeszcze w zasięgu, jeżeli ktoś ma oczywiście zdolność kredytową, ponieważ zdolność trzeba mieć. Także dziesięć i pół procent w skali roku i absolutne zero innych jakichkolwiek kosztów. Zero prowizja za uruchomienie, zero prowizja za wcześniejszą spłatę, no bo jest to kredyt konsumencki, to już chroni nas ustawa. Zero ubezpieczeń, żadnego ubezpieczenia na życie, żadnego ubezpieczenia od utraty pracy, nic z tych rzeczy, tak?
Moi drodzy, macie przed sobą aktualnie najlepszą ofertę kredytu gotówkowego na osobę fizyczną na rynku polskim. Nie przebije tego nikt. Koniec oferty na ten moment. Jeszcze nie ma lepszej oferty, jeżeli będzie, oczywiście Was będę informować. Koniec tej oferty jest siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wiecie już, że jest to I N G, więc albo dzwonicie w tym momencie do I N G po ten kredyt, do swojego agenta, albo jeżeli <laughs> chcecie mnie w jakiś sposób wynagrodzić, z tym, że ja do Was przychodzę po ten kredyt, no to zgłaszacie się do mnie. Pamiętajcie, mamy takiego deala. Za każdym razem o tym wspominam. Chciałbym, żebyście o tym wiedzieli, że no ja oczywiście zarobię na tym, jeżeli pomogę Wam uzyskać tego typu kredyt. Natomiast moja prowizja jest już zaszyta w koszt uzyskania tego kredytu. Jest, ten koszt jest identyczny, jakbyście poszli bezpośrednio do banku. Tylko że no tutaj działa jakaś taka zasada, wiecie, wzajemnej, wzajemnego, wzajemnej życzliwości. Ja Wam daję coś za darmo w postaci tego filmu, wiedzę, że taki produkt istnieje. W zamian skorzystajcie z moich usług, pomożemy Wam od A do Z z tym kredytem, za, na czym po prostu zarobimy. Ok, kredyt gotówkowy, osoba fizyczna, przykładowy kredyt na pięć lat. Jak wygląda rata takiego kredytu? Jeżeli ktoś chciałby nowy kredyt w ogóle wziąć, tysiąc złotych daje nam ratę dwadzieścia jeden złotych czterdzieści dziewięć groszy. No i później wielokrotność tego tysiąca to jest wielokrotność tych dwudziestu jeden złotych czterdziestu dziewięciu groszy. No i tak dziesięć tysięcy to jest rata dwieście czternaście, sto tysięcy dwa tysiące sto czterdzieści dziewięć. Przypominam, okres kredytowania pięcioletni. Maksymalny okres kredytowania to dziesięć lat, więc jeżeli ktoś by się zdecydował na taki kredyt, tysiąc złotych to trzynaście pięćdziesiąt, dziesięć tysięcy złotych sto trzydzieści pięć złotych, sto tysięcy tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, zakrąglając. Zero za uruchomienie, zero za wcześniejszą spłatę, brak ubezpieczeń, bardzo szybka decyzja, ponieważ to są kredyty gotówkowe. Banki są teraz bardzo głodne kredytów, więc bardzo szybko podają decyzję, no po prostu wiecie jak jest. Stopy procentowe bardzo wysokie, niska zdolność kredytowa, więc jest mało klientów. Idziemy dalej, no bo ktoś może chcieć przenieść swój kredyt z innego banku do, do I N G, tak? Czyli mamy kredyt w jakimkolwiek innym banku, sprawdzamy na harmonogram ostatni, jaki dostaliśmy z banku, nasze oprocentowanie, no i widzimy, y, na przykład, że mamy oprocentowanie wyżej niż dziesięć i pół procent. Może tak być. Będzie tak, jeżeli jeszcze nie jest, to najczęściej tak będzie, ponieważ jeżeli masz kredyt gotówkowy lub, y, no, jakikolwiek kredyt, który był uruchomiony już jakiś czas temu, wiecie, jeszcze niedawno wibor był dużo niższy, więc marże kredytowe były dużo wyższe. Dzisiaj wibor jest wysoki, więc marże kredytowe są niższe. Więc jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że miałeś kiedyś kredyt na dużo gorszych warunkach niż dzisiaj możesz mieć tutaj, przesuwając go do I N G. Jeżeli nie wiesz, czy masz lepsze, czy nie, czy możesz skorzystać, odezwij się do nas. My to za Ciebie sprawdzimy. Potrzebujemy zdjęcie tam pierwszej strony umowy kredytowej, możesz spokojnie wykreślić te przecież dane swoje osobowe i cześć. Dobra, przenosimy kredyt do I N G, czyli masz jakiś inny kredyt w jakimkolwiek innym banku i chcesz go przenieść tutaj, no bo warunki są lepsze, więc wiedz przede wszystkim, że jeżeli w tamtym, w tym obecnym swoim kredycie, w obecnym swoim banku zapłaciłeś prowizję od uruchomienia lub na przykład ubezpieczenie na życie zapłaciłeś i przenosisz ten kredyt właśnie tutaj razem z nami do I N G, to część z tej prowizji musi do Ciebie wrócić. Tu już się zmieniło coś na polu kredytów, ustawy weszły nowe, banki mają Ci oddać częściowo prowizję. Czyli na przykład jeżeli miałeś kredyt na dziesięć lat i miałeś dziesięć tysięcy złotych prowizji i po pięciu, powiedzmy po czterech latach przenosisz go, cztery lata spłacałeś i teraz go przenosisz tutaj do I N G, to ten bank pierwotny Twój musi Ci oddać za ten niewykorzystany okres kredytowania część prowizji. W tym przypadku byłoby to sześć tysięcy złotych. Polecam cofnąć to nagranie, jeżeli nie wiesz, o co chodzi, bo tam jest Twoja kasa. Tą kasę możesz nadpłacić, czyli ten nowy kredyt w I N G po przeniesieniu możemy go nadpłacić, co jeszcze bardziej obniży koszty. Także no, jest tutaj szereg różnych właśnie powodów, dla których powinieneś to, to, to przenieść po prostu. Możesz mieć ubezpieczenie na życie. Ja miałem kredyt, gdy stopy procentowe były jeden przecinek siedem. Ja miałem kredyt w Raiffeisenie, gdy jeszcze ten bank był na rynku, tam było sto sześćdziesiąt tysięcy złotych kredytu i ja miałem dwieście osiemdziesiąt złotych ubezpieczenie na życie co miesiąc. Tutaj przenosząc do I N G nie miałbym w ogóle ubezpieczenia, bo ten kredyt takiego czegoś po prostu nie ma. Także to są dodatkowe oszczędności. No właśnie, jeżeli chodzi o oszczędności, zrobiliśmy specjalnie dla Was kalkulator, który łatwo znaleźć w internecie, r m kredyty kropka p l łamane na refinansowanie. Wchodzimy w ten link i uruchamia nam się następująca strona. Kalkulator refinansowanie kredytu. Macie dostęp do tego kalkulatora, więc policzcie swoje rzeczy, natomiast my tutaj zrobimy mały eksperyment. Powiedzmy, że ktoś wziął sto tysięcy złotych kredytu, aktualną kwotę do spłaty sprawdził w harmonogramie, wyszło mu, że ma osiemdziesiąt siedem tysięcy do spłaty. Wziął ten kredyt, tego typu kredyty w okolicach stu tysięcy, jeżeli ktoś brał, to, to często brał na okres dziesięcioletni lub ośmioletni. No powiedzmy, że wziął na dziesięć lat, pozostało mu jeszcze do spłaty osiemdziesiąt dwa miesiące. Aktualne oprocentowanie no, no musi być wyższe, najczęściej musi być wyższe niż to, do którego, niż, niż to obecne, niż dziesięć i pół procent, no bo inaczej by się to nie opłacało. Chyba właśnie, że masz te, te ubezpieczenia. Pamiętaj, możemy Ci w tym pomóc, żeby to przeliczyć. Powiedzmy, że ktoś ma e, wibor plus marżę na dzisiaj w okolicach trzynastu procent.
No, nie wie ktoś, jaką ma ratę, więc oblicz, niech kalkulator obliczy jego ratę. Rata wynosi tysiąc sześćset sześć miesięcznie na podstawie tych danych, które tutaj wpisaliśmy. Odsetki do zapłacenia, kredyt aktualny to czterdzieści cztery tysiące siedemset trzydzieści. No i dalej, czy chcesz przenieść swój kredyt do innego banku? Opcje są dwie, nie, to co mam jest spoko, <laughs> tak to my robiliśmy ten, ten kalkulator. Lub druga opcja, jeszcze nie wiem, ale chciałbym zobaczyć, co można ugrać. Kredyt po przeniesieniu, kwota podstawowa do spłaty, no to jest ta sama, którą wpisywaliśmy na początku, oprocentowanie dziesięć i pół procent. A, momencik, za dużo wpisałem, dziesięć i pół, dziesięć nie, dziesięć przecinek pięć. I teraz kolejne pytanie, co chcesz osiągnąć? Rata bez zmian, czyli możemy tak, albo skrócić okres kredytowania, albo zmniejszyć ratę. Załóżmy, że zależy nam na obniżeniu raty. Rata po przeniesieniu kredytu tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt jeden, liczba lat do, do zakończenia przeniesienia kredytu to jest osiemdziesiąt dwa. No, nie skracamy okresu kredytowania, więc on jest dokładnie taki sam. Odsetki do zapłacenia trzydzieści pięć tysięcy. I tak, zmiana oprocentowania, na, według naszych parametrów jest to niższe oprocentowanie o dwa i pół procent, rata nam spada sto piętnaście złotych, no i odsetek mamy do zapłacenia mniej o dziewięć tysięcy pięćset złotych. Załóżmy, że do tego mieliśmy jeszcze ubezpieczenie dwieście złotych miesięcznie. No to już się robi trzysta piętnaście złotych miesięcznie. To jest naprawdę sporo, jak za to, że zadzwonisz do nas, a my zajmiemy się resztą lub napiszesz do nas maila. Ok, idźmy dalej. Rata bez zmian. Skrócamy okres, skracamy okres kredytowania. Czyli nie mamy już osiemdziesiąt dwa miesiące, tak, osiem, już nie mamy osiemdziesiąt dwa miesiące, tylko siedemdziesiąt cztery. No innymi słowy, o osiem miesięcy krótszy, krótszy okres kredytowania mamy przy zachowaniu tej samej raty, a oszczędność na odsetkach to blisko trzynaście tysięcy złotych, także jest to naprawdę sporo. Pamiętajmy, w wielu bezpie-, w wielu kredytach było to ubezpieczenie. Albo prowizja, którą możesz odzyskać. I wracamy jeszcze tutaj do prezentacji. Moi drodzy, no jest jeszcze jeden typ kredytu. Wyobraźmy sobie sytuację, w zasadzie cofnę, że ktoś ma kartę kredytową na pięćdziesiąt tysięcy złotych i spłaca same odsetki co miesiąc i on od, od lat już nie może spłacić tej karty kredytowej. No dużo jest takich przypadków, naprawdę. Nigdy nie miałem karty kredytowej, ale limit na koncie mam, odkąd go <laughs> założyłem do teraz, już nie wiem, czy to siódmy czy ósmy rok, cały czas go mam. Po prostu nie jestem w stanie go spłacić i na sprawa, że mi się to nie opłaca, ale no nie, nie mogę. Też z różnych względów wcześniej nie mogłem, teraz nie chcę i tak dalej. Więc załóżmy, że ktoś ma limit na koncie lub kartę kredytową. No i jak on to w ogóle może przeliczyć, czy mu się to będzie opłacać, czy mu się nie będzie opłacać? No tutaj nie jest to taka oczywista sprawa, chociaż z drugiej strony jest to dosyć proste. Wyobraźmy sobie sytuację, no ktoś ma te pięćdziesiąt tysięcy do zapłaty, no to widzi, ile co miesiąc musi zrobić przelew do banku i najczęściej są to tylko i wyłącznie opłaty za odsetki. Co roku ten, ten limit jest odnawiany, jeżeli to jest limit na koncie, na przykład co roku, co dwa lata. Ja mam limit sto trzydzieści cztery tysiące w mBanku i co roku płacę prowizję pięć tysięcy. Więc jeżeli bym przeniósł te sto trzydzieści cztery tysiące tutaj, no to mnożę wielokrotność tysiąca złotych, czyli dwadzieścia jeden czterdzieści dziewięć złotych miesięcznie, czterdzieści dziewięć razy sto trzydzieści pięć tysięcy. No to mam ratę dwa tysiące dziewięćset miesięcznie. Jeżeli bym poszedł w okres kredytowania pięcioletni lub tysiąc osiemset dwadzieścia jeden, jeżeli bym poszedł w okres dziesięcioletni. No, różnica na racie to jest blisko tysiąc sto złotych ze względu na okres kredytowania. Jest jeszcze ostatni typ ludzi, którzy mogą chcieć z tego skorzystać. Jest to, są te wszystkie osoby, które ktoś może mieć kartę kredytową, limit na koncie i coś tam jeszcze i chciałby to zbić wszystko w jedną ratę. Tak, to też można zrobić. Tutaj już nie jest to takie oczywiste, jak to łatwo policzyć, także zapraszam do nas. No i kontakt wyświetli Wam się na ekranie. I jeszcze raz powtórzę, bo mówiłem to już nieraz w naszych filmach, że działamy w terenie całej Polski, w tym również całkowicie zdalnie, więc możesz to z nami załatwić nie wychodząc z domu. siódmego grudnia kończy się ta promocja, także trzeba działać. Na ten moment nie ma lepszej oferty na rynku. W tym odcinku to już wszystko. A jeszcze, jeszcze zapomniałbym, jeżeli doceniasz to, co robię, podaj ten film dalej, daj łapkę w górę, a jeżeli jesteś moim widzem, który nie subskrybuje, to zachęcam do subskrypcji. W tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia. Cześć!